Witam Cię ponownie w już trzecim odcinku z grą Factorio. Ostatnim razem zbudowaliśmy sobie naszą sieć zasilającą, ustawiliśmy obok niej ponownie laboratorium i myślę, że przyszedł wreszcie czas, żeby zmusić je do pracy. Po tym, gdy zajmiemy się laboratorium, przejdziemy do modyfikacji naszych układów wydobycia i przetwarzania surowców. No ale w pierwszej kolejności to laboratorium. Do pracy potrzebuje ono, oprócz oczywiście zasilania energią elektryczną, jeszcze dwóch rzeczy. Pierwszą z nich są tak zwane pakiety naukowe. Jeżeli klikniemy sobie lewym przyciskiem myszy na nasze laboratorium, to listę niezbędnych pakietów naukowych widzimy w górnej jego części. Najpierw mamy czerwony pakiet zwany automatyzacyjnym, później mamy pakiet logistyczny, chemiczny, wojskowy, produkcyjny, użytkowy i na koniec kosmiczny. Oczywiście niezbędne pakiety zależą od technologii, jaką chcemy osiągnąć, jaką chcemy odkryć. Im bardziej zaawansowana technologia, tym więcej różnych pakietów ona wymaga, ale jako że my jesteśmy dopiero na początku gry, no to będziemy głównie korzystać z pakietów czerwonych. Pakiety czerwone, jako że na razie nie mamy właściwie innych możliwości, musimy sobie wytworzyć ręcznie. I tutaj w dziale półprodukty widzimy nasz automatyzacyjny pakiet naukowy, który wytwarza się przez 5,5 sekundy i potrzeba do niego dwóch żelaznych płytek i jednej płytki miedzianej. Wytwórzmy sobie w takim razie może 10 takich pakietów. One się dość długo robią, także niech się to już wszystko dzieje tutaj w lewym dolnym rogu, a my tymczasem przejdziemy do drugiej rzeczy, jakiej potrzebuje nasze laboratorium, czyli do wyboru odkrywanej technologii. Naciskam teraz klawisz T, dzięki czemu otwiera mi się nasze okno technologii. Po lewej stronie widzimy nasze technologie w postaci takiej listy, jak widać jest ich całkiem sporo, a po prawej stronie te same technologie ujęte są w postaci takiego drzewa, dzięki czemu widzimy jak na dłoni, co musimy po kolei odkryć, do czego musimy dojść, żeby odblokować bardziej zaawansowane technologie. Na razie sobie ten widok drzewa zostawmy, przejdźmy tutaj na lewą stronę, gdyż na tym takim żółtawym tle widzimy technologię, której jesteśmy aktualnie w stanie wykonać. Wśród nich mamy automatyzację, logistykę czy na przykład przetwarzanie stali i każda technologia oznacza oczywiście nowe możliwości i nowe urządzenia, które możemy budować. My jednak w pierwszej kolejności zajmiemy się optyką, gdyż technologia ta pozwala nam budować lampy. Lampy przydadzą nam się oczywiście głównie w nocy, kiedy to niewiele widać, a dzięki nim będziemy mogli sobie rozświetlić całe nasze pole konstrukcyjne, na którym będziemy tworzyli naszą pierwszą bazę. Także w tym momencie klikam na rozpocznij badanie. Rozpoczęliśmy badanie optyki. No i nasze laboratorium potrzebuje jeszcze tych pakietów naukowych, które nam się cały czas wytwarzają. Mamy już ich 5, umieszczamy je w laboratorium i widzimy w tym momencie, że cały nasz budynek wręcz iskrzy. Tutaj na dole widzimy, że nasz silnik parowy rozpoczął pracę i zaczął tłoczyć, zaczął przetwarzać energię elektryczną, którą w tym momencie właśnie wykorzystuje nasze laboratorium. Jeszcze chwilę czasu i odkryje nam się reszta pakietów, a kiedy wszystkie je umieścimy, będziemy mogli zająć się już innymi rzeczami.
Ok, mamy 10. Postęp prac nad optyką widzimy w prawym górnym rogu. Widzimy tutaj ten taki zielony pasek postępu. Kiedy on się zapełni, odkryjemy optykę i będziemy mogli już budować lampy. Myślę, że nie będziemy w tym momencie bezczynnie na to czekać i zajmiemy się już innymi rzeczami. Przede wszystkim pobierzmy sobie może węgiel, który nam się tutaj cały czas wytwarza. Ponad 400 jednostek węgla, także myślę, że ta ilość na sporo czasu nam wystarczy, a oczywiście nasze urządzenia pracują dalej i automatycznie węgiel jest dalej gromadzony. To, co będziemy teraz chcieli zrobić, tak jak zapowiadałem, to sprowadzić wydobycie żelaza i wydobycie miedzi znajdujące się po lewej stronie tutaj do jednego wspólnego punktu znajdującego się pod naszym złożem węgla. W ten sposób, mając tutaj te surowce, to znaczy rudę miedzi i rudę żelaza, będziemy mogli sobie zrobić centralny punkt przetapiania obu surowców i mieć je wszystkie w jednym miejscu. Dodatkową rzeczą będzie oczywiście fakt, że przejdziemy sobie na urządzenia elektryczne, dzięki czemu nie będziemy już musieli więcej biegać tutaj z węglem i zasilać naszych wiertnic, no bo wystarczą nam do ich zasilania te słupy elektryczne, które sobie tutaj pociągnęliśmy. Żeby się za to zabrać, będziemy oczywiście potrzebowali urządzeń elektrycznych, w tym wypadku będzie to elektryczna wiertnica górnicza. Czym różni się wersja spalinowa od elektrycznej? Oczywiście ta elektryczna przede wszystkim nie potrzebuje węgla, ale jest też za to znacznie droższa, bo kosztuje aż 23 płytki żelazne i 4,5 płytki miedzianej. Ta kosztowała zaledwie 9 płytek żelaznych i nieco kamienia, także jest tutaj duża różnica w cenie, ale otrzymujemy za to brak potrzeby zasilania węglem, no i dwa razy szybsze wydobycie, bo jak widzimy tempo wydobycia tej wiertnicy to 0,5 jednostki na sekundę, a ta miała zaledwie 0,25 jednostki, to znaczy, że ta wiertnica jest dwukrotnie szybsza od swojej spalinowej koleżanki. Wytwarzam sobie właśnie teraz jedną taką wiertnicę, żeby pokazać Ci, jak ona wygląda. Już ją mamy. Jest ona przede wszystkim znacznie większa od wersji spalinowej. Myślę, że jest to zaleta, bo dzięki temu swoim obrysem pokrywa ona znacznie większy obszar naszego złoża, to znaczy, że znacznie więcej tej rudy może wydobyć. No i my będziemy potrzebowali oczywiście sporej ilości takich wiertnic, a to oznacza, że będziemy potrzebowali całkiem sporo żelaza, także będziemy musieli zwiększyć nasze wydobycie, bo myślę, że nawet te trzy piece nie są w stanie nam takiej ilości zapewnić, nie mówiąc już o taśmociągach, które będziemy chcieli zbudować, tych będziemy potrzebowali naprawdę sporo. Także przede wszystkim tak, zbierzmy sobie to, co tutaj mamy. Zbudujmy, myślę, jeszcze jedną taką wiertnicę, na razie jeszcze spalinową i jeden piec, żebyśmy mieli cztery takie układy. Zasilmy teraz wszystko węglem.
I w ten sposób wszystkie nasze cztery piece przetwarzają dla nas żelazo. My teraz skupimy się na stworzeniu naszego układu wydobycia już wykorzystując energię elektryczną, także mamy jedną elektryczną wiertnicę. Stwórzmy jeszcze może trzy, niech one się już tutaj tworzą. Oczywiście po nich jeszcze od razu parę taśmociągów. Myślę, że jako nasze takie pierwsze miejsce wydobycia wykorzystamy sobie tutaj ten skrawek naszego złoża. Także ustawmy sobie tutaj może w tym miejscu pierwszą wiertnicę i w tym miejscu drugą. Widzimy od razu oczywiście, że wymagają one do działania energii elektrycznej. Także tą energię im teraz dostarczymy. Tutaj ustawimy sobie jeden słup elektryczny, tutaj ustawimy drugi i w tym momencie obie wiertnice rozpoczęły pracę. Oczywiście, żeby nie wyrzucały naszych złóż na ziemię, umieścimy tuż przed nimi taśmociąg, którymi je połączymy i sprowadzimy go sobie tutaj na dół. Oczywiście taśmociąg to jest urządzenie niezwykle drogie i nie za bardzo podoba mi się fakt, że jest tylko w połowie wykorzystany. Także żeby go zapełnić, po drugiej stronie umieścimy analogicznie dwie wiertnice. Łącznie mamy już cztery i nasz pas będzie dzięki temu zapełniany w całości. No niestety całą tą sprawą nie nacieszyliśmy się zbyt długo, bo jak widzimy wiertnice zgłaszają nowy błąd, to znaczy czarną błyskawicę na czerwonym tle, która oznacza, że stało się coś niedobrego z naszym źródłem zasilania. Także musimy się teraz szybko udać do naszej mini elektrowni. Weźmiemy oczywiście przy okazji węgiel, 193 jednostki. No i zobaczymy zaraz, co tutaj się stało. Już widzimy, że nasz kocioł parowy zgłasza problem, brakuje mu już paliwa, nie jest on w stanie wytwarzać pary, także zasilmy go ponownie węglem. Widzicie, jak szybko on ten węgiel zużywa. Oczywiście musi on odpowiednio nadrobić tej pary, także za chwilę to powinno wszystko zwolnić nieco. O, właśnie w tym momencie. No i teraz rozpoczęliśmy taki jednostajny pobór mocy. Nie oznacza to oczywiście, że węgiel wystarczy nam na długo, no bo 45 jednostek niedługo nam się skończy. Nasz silnik elektryczny pracuje bez zarzutu. No i jeżeli chodzi o zarządzanie energią elektryczną i o tym, ile mamy mocy, ile mocy zużywamy, no to to będziemy musieli wkrótce zacząć śledzić. A tymczasem dokończmy sprawę związaną z naszym taśmociągiem. Musimy go podciągnąć mniej więcej w tamto miejsce. Stwórzmy sobie więcej taśmociągów, znacznie więcej taśmociągów i dokończmy naszą trasę. Powiedzmy, że na początek mniej więcej dotąd powinno być odpowiednio. No i teraz zróbmy to samo z miedzią. Miedź musimy sprowadzić aż stamtąd, także jest tutaj trochę dłuższa ta trasa. Będziemy potrzebowali bardzo dużo taśmociągów. No i oczywiście będę potrzebował też wiertnic elektrycznych. Już sobie teraz 4 takie stworzę. Skończyło mi się aktualnie prawie żelazo, ale myślę, że damy radę. Stworzymy sobie jeszcze może 4 słupy elektryczne. No i zobaczymy, co uda nam się zdziałać. Zbierzemy sobie jeszcze trochę miedzi, która tam już się wytworzyła, bo oczywiście miałem tutaj przecież ten układ spalinowy i coś tam w środku musi być. Zobaczmy, 73 i 53. Ok. Stwórzmy sobie też trochę lamp, no bo skoro odkryliśmy technologię optyki, to możemy skorzystać z jej dobrodziejstw i sobie nieco rozświetlić naszą mapę. No dobrze, mamy wiertnicę. Ten układ spalinowy już sobie podarujemy, możemy go skasować. Więcej miedzi nie będzie nam na razie potrzebne, obędziemy się bez tego. Wybieramy wiertnicę elektryczną i robimy podobny układ jak dla żelaza. Jedną tutaj, drugą tutaj, trzecią tutaj i czwartą tutaj. Łączymy wszystko oczywiście taśmociągiem. O, oczywiście niefortunnie ustawiłem tutaj słup. Sprowadźmy sobie wszystko na dół. No i oczywiście nasze urządzenia musimy też zasilić w ten sposób. Ok, i mamy naszą rudę miedzi już na taśmociągu. Spływa ona sobie na dół. W grze oczywiście zapada nam noc, także możemy sobie skorzystać z naszego nowego nabytku, czyli z lamp. W ten sposób sobie całą naszą trasę możemy rozświetlić. Powiedzmy, co drugi słup powinno wystarczyć. Lampy mi się oczywiście skończyły, ale to nie szkodzi. W międzyczasie będę ich wytwarzał więcej, a my dalej pociągniemy sobie nasz taśmociąg. Na tyle oczywiście, na ile nam go wystarczy, bo taśmociągi kończą się niezwykle szybko, ale jesteśmy, widzę, tutaj już prawie na poziomie, na którym mamy być. Zacznijmy sobie może od tego miejsca, gdyż czasami łatwiej jest budować taśmociąg od końca. Powiedzmy, że dotąd. Na drodze zawsze musi się pojawić oczywiście jakieś niechciane drzewo. Jeszcze więcej taśmociągów. No nie jestem pewien, czy nam to wystarczy, także jeszcze skoczę w razie czego po więcej żelaznych płytek. Wytwarzamy więcej taśmociągów. Taśmociągów nigdy dość. I zaraz tu wszystko razem ze sobą połączymy. Tak. I skręcamy. Ok. W takiej sytuacji mamy już połowę roboty zakończoną. Udało nam się sprowadzić tutaj po prawej stronie żelazo i po lewej stronie już niebawem pojawi nam się tutaj ruda miedzi. Także możemy sobie teraz już powoli zacząć planować nasz układ przetwarzania tych surowców. Może sobie zdemontujemy tutaj ten układ spalinowy. Powiedzmy, że nie będzie on nam już więcej potrzebny. Zbierzmy to, co się udało wydobyć i zlikwidujmy całość. Będziemy już teraz korzystać tylko i wyłącznie z energii elektrycznej. Tak samo możemy sobie zlikwidować wydobycie węgla w ten sposób.
No i dobrze, to co nam teraz potrzebne to tak, przede wszystkim do przetwarzania obu tych surowców potrzebny nam jest węgiel, także musimy stworzyć też elektryczny układ wytwarzania, to znaczy wydobywania tego węgla. Potrzebujemy, powiedzmy, że dwie wiertnice nam wystarczą do wydobycia węgla. I węgiel ten musimy gdzieś tutaj sprowadzić w te rejony i tutaj sobie poustawiać nasze piece. Powiedzmy, że tak, jedna wiertnica będzie znajdować się tutaj, a druga wiertnica będzie znajdować się na przykład tutaj. Ok, obie wiertnice musimy oczywiście zasilić. Musimy ściągnąć naszą sieć, powiedzmy, w tę stronę. A, nie tak. Ok. Odbijamy w górę do naszych wiertnic w ten sposób. Ustawimy sobie też tutaj światło i może tutaj światło, a tutaj zaczniemy sobie ustawiać piece. Powiedzmy, że dwa piece będą odpowiedzialne za przetwarzanie miedzi i dwa piece będą odpowiedzialne za przetwarzanie żelaza. Teraz musimy sobie jakoś tutaj sprowadzić węgiel. Oczywiście użyjemy do tego taśmociągów, jak żeby inaczej. Jeden taśmociąg tutaj i drugi taśmociąg tutaj. I teraz ciekawostka. Jak dostarczyć zarówno węgiel i miedź do tych pieców tutaj na dole? Okazuje się, że twórcy gry o tym pomyśleli i taśmociągi możemy ze sobą w pewien sposób łączyć. To znaczy, jeżeli węgiel sprowadzimy w ten sposób, a miedź dostarczymy tutaj w tę stronę w ten sposób, to widzimy automatycznie, co się dzieje. Miedź spływa nam na ten taśmociąg pionowy. Widać to bardzo fajnie graficznie, że ten taśmociąg jest tak jakby nieco wyżej nad tym, także zgodnie z tym, co tutaj widzimy, z taśmociągu po lewej wszystko spływać będzie na ten taśmociąg tutaj pionowy. I tę zasadę wykorzystamy również w przypadku żelaza. Węgiel sprowadzamy na dół, żelazo doprowadzamy z prawej strony i również spływa nam ono na ten taśmociąg, dzięki czemu na jednym taśmociągu posiadamy oba surowce i możemy je z łatwością umieścić w naszym piecu. No tak, tylko że oczywiście same się do tego pieca nie wrzucą, musimy wykorzystać podajniki. I żeby znowu nie korzystać z węgla i nie wykorzystywać podajników spalinowych, to my przerzucimy się już na podajniki elektryczne. Stworzymy sobie ich może cztery, o, trochę ich sobie stworzymy. Piece muszę oczywiście nieco odsunąć, bo musi być miejsce na podajniki. Także w ten sposób. Zobaczymy, czy mi się wszystko na koniec zmieści. No i ustawiamy sobie nasze podajniki. Oczywiście tym trójkącikiem, tą strzałką po prawej stronie w stronę pieca. W ten sposób, w ten sposób, tak i tak. Dobra. Musimy je oczywiście jeszcze zasilić, no bo jako że są one elektryczne, to wymagają do działania energii elektrycznej. A tu oczywiście kiepsko wszystko poustawiałem.
W międzyczasie lampa zgłasza nam, że się skończył prąd, to znaczy, że coś znowu stało się z naszą energią elektryczną. Najprawdopodobniej tak jest, skończył się znowu węgiel. Mamy go na szczęście sporo, możemy ponownie załadować nasz kocioł. No, w przyszłości będziemy musieli oczywiście pomyśleć nad bardziej zautomatyzowanym sposobem na dostarczanie węgla, ale na razie jeszcze przez chwilę poradzimy sobie z tym ręcznie. No dobrze, cały tutaj układ wznowił pracę. Węgiel jest załadowywany do pieców, tak samo surowiec. No i my oczywiście chcielibyśmy sobie jakoś ten surowiec wykorzystać, także zrobimy teraz coś takiego. Widzę, że nic mi się tutaj nie zmieści, także potrzebuję chwilę czasu, wszystko tutaj przerobię i za chwilę wracamy. No dobrze, udało mi się mniej więcej to zrobić, żeby całość wyglądała w miarę symetrycznie. Jeszcze sobie usuniemy nadmiarowe taśmociągi. No i w rezultacie to, co otrzymaliśmy, to dwa taśmociągi wypełnione już płytkami odpowiednio miedzianymi i żelaznymi. No i dlaczego robi się to w ten sposób? Ano dlatego, że w następnym odcinku będziemy chcieli sobie w tym właśnie miejscu stworzyć naszą pierwszą fabrykę, która te właśnie surowce zgromadzone tutaj w jednym miejscu wykorzysta już do przetwarzania, wytwarzania i w ogóle tworzenia zupełnie nowych rzeczy, ale nie będę teraz już o tym zbyt wiele wspominał, bo to sobie zostawimy na następny raz. O, jeszcze jedna lampa została nam kompletnie bez zasilania. Także zobaczymy, co nam z tego wszystkiego wyjdzie. A tymczasem dziękuję Ci za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem.